Klimat, klimat, klimat. Równinę przerzynały drogi białe
i trochę zieleniejące od rzadka porastającej je trawy.
Ku nim, niby strumienie ku rzekom,
przybiegały wspólniece.
Całe błękitne od bławatków,
żółte od kamioły,
różowe od dzięcieliny i smułek.
Z obu stron każdej drogi szerokim pasem bielały bujne rumianki.
I wyższe od nich kwiaty marchewnika.
Rzucają się w trawach fioletowe rokule.
Żółtymi gwiazdkami świeciły brodawniki i kurze ślepoty.
A lilowe skabiozy polne wylewały ze swych stulistnych koron miodowe wonie.
Chwiały się całe lasy słabej i delikatnej mietlicy.
Kosmate kwiaty babki stały na swych wysokich lodykach.
Rumianością i zawadiacką postawą stwierdzając: nadano mi nazwę Kozaków! Dziękuję.